5 kilometrów pływania w lodowatych wodach Zalewu Orawskiego, 240 kilometrów rowerem dookoła Tatr, a na koniec 55-kilometrowy ultrabieg przez całe polskie Tatry. Myślisz, że dasz radę? Prześpij się i przemyśl to dobrze, bo kiedy będziesz płakać z zimna i bólu na ostrej tatrzańskiej grani, nie będzie komu cię przytulić i pocieszyć. Będziesz tylko ty, twoje cierpienie i twój strach.
Przezwyciężanie własnych ograniczeń i lęków, cienka granica pomiędzy sukcesem a porażką znajdująca się w naszej głowie, a także rola środowiska, w którym żyjemy i osób, którymi się otaczamy. To z jednej strony najlepsza zapowiedź dzisiejszego odcinka, a jednocześnie podsumowanie całego drugiego sezonu podcastu. Choć brakuje tutaj jeszcze jednego kluczowego elementu, który determinuje finalny rezultat naszych działań. Marek Wikiera, przedsiębiorca, mentor, trener mentalny, mówca inspiracyjny, a także pasjonat ultramaratonów i ultratriatlonów, opowie Ci dziś o kilku życiowych lekcjach, które wyciągnął z najbardziej ekstremalnych zawodów, w których brał udział. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które opowiedzą Ci o tym, jak odnalazły swoją drogę w życiowym labiryncie. A wszystko po to, by pomóc nam poznać i zrozumieć samych siebie, wpuścić do naszego życia trochę słońca i znaleźć energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja nazywam się Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania ostatniego odcinka drugiego sezonu podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Mam do ciebie prośbę. Zamknij oczy. A teraz wyobraź sobie długą, cienką linię. To jest linia. Granica między wygraną a przegraną. Pomiędzy porażką a sukcesem. Pomiędzy dobrym a doskonałym. Między marzeniem a wiarą. Między głową a sercem. To cienka linia, ale to właśnie ona determinuje wszystko, co robimy każdego dnia. To, co wam przed momentem przeczytałem, to motto grupy kolarskiej SkyTeam.
Myślę, że dokładnie w tych słowach jest zawarte to, o czym chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. Chciałbym Was zaprosić do kawałka mojego świata. Jestem pasjonatem ekstremalnych ultramaratonów i ekstremalnych triatlonów. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o hardej suce. Tak, dokładnie. Harda suka. A dokładnie Harda Suka Ultimate Triathlon Challenge. Według niektórych najtrudniejszy triatlon w Europie, może na świecie. Organizatorzy w dosyć oryginalny sposób zapraszają albo należałoby powiedzieć zniechęcają do udziału w tych zawodach. Posłuchajcie. Myślisz, że jesteś z żelaza, bo udało ci się ukończyć kiedyś jakiegoś Ironmana czy innego mena. Nie jesteś. Sprawdź się z hardą suką, która udowodni ci, czym jest prawdziwa stal. Harda suka to najtrudniejsze wyzwanie, jakie możesz sobie wyobrazić. 5 kilometrów pływania w lodowatych wodach Zalewu Orawskiego. 240 kilometrów rowerem dookoła Tatr. A na koniec 55-kilometrowy ultrabieg przez całe polskie Tatry. Całość to ponad 8000 metrów przewyższenia. Myślisz, że dasz radę? Prześpij się i przemyśl to dobrze, bo kiedy będziesz płakać z zimna i bólu na ostrej tatrzańskiej grani, nie będzie komu cię przytulić i pocieszyć. Będziesz tylko ty, twoje cierpienie i twój strach. Zostałeś ostrzeżony. Ośmielisz się? Ośmieliłem się dwa razy. I dwa razy zostałem pokąsany przez hardą. Za pierwszym razem do mety zabrakło niecałe 40 kilometrów, a za drugim 14. Co się stało? Moją najsłabszą dyscypliną jest pływanie. I przyznam wam się, że boję się wody, a właściwie to boję się fal. I kiedy na jeziorze pojawiają się fale, to wtedy w mojej głowie odzywają się demony. I tak dokładnie było właśnie w przypadku hardej, bo to właśnie pływanie zaważyło na tym, co działo się w późniejszych etapach zawodów.
Skąd się biorą te moje demony? Kiedyś w czasie zawodów dwa razy się podtopiłem, spanikowałem i tak mam do dzisiaj. To, o czym chcę wam powiedzieć, to różnica między jednymi i drugimi zawodami. W przypadku pierwszych zawodów przez kilka czy kilkanaście miesięcy nazywam to, że bolała mnie dusza. Wcześniej mam za sobą sukcesy, mam ukończone Four Deserts, czyli najtrudniejszy bieg na świecie przez cztery największe pustynie świata, Saharę, Gobi, Atakamę i Antarktydę. I wydawało mi się, że ten ekstremalny triatlon, nie powiem, że zrobię z marszu, ale że nie będę miał z tym kłopotu. I nagle okazuje się, że do mety brakuje 40 kilometrów. I drugi raz te same zawody, do mety, nie ukończyłem ich, do mety zabrakło 14, ale ja już czuję się inaczej. W mojej głowie jest coś innego. Czuję się spełniony. Zrobiłem wszystko, co mogłem po to, żeby ukończyć te zawody, a to, co się zadziało, to były czynniki zewnętrzne, na które nie miałem wpływu. Lekcji, których wziąłem z tych zawodów, było kilka, natomiast chciałbym się z wami podzielić dwoma. Pierwsza z nich. Boję się, dlatego to zrobię. Wyznaję taką zasadę, właściwie nie lubię się bać, nie lubię odczuwać takiego lęku. Ten mój lęk jest związany właśnie z wodą. W związku z tym postanowiłem, że będę trenował w warunkach, które są maksymalnie zbliżone do warunków startowych. Mieszkam nad morzem, więc wybrałem sobie, że będę trenował w czasie największych fal, czy w czasie fal na Bałtyku, po to, żeby przełamać ten strach. I znaczy cały czas jeszcze z tym walczę. Natomiast to, co zrobiłem, to wybierałem sobie momenty właśnie, kiedy było morze wzburzone, chodziłem pływać, oczywiście było to pod opieką ratowników, natomiast doświadczyłem tam czegoś, co mnie uwolniło, przynajmniej w kawałku z tego mojego lęku. Wypływałem w morze, okazywało się, że ratownicy mnie ściągali, bo bali się, że z wody, że się utopię. W którymś momencie podszedłem do jednego z ratowników, zacząłem z nim rozmowę i okazało się, że on też jest triatlonistą. Powiedziałem mu o moich lękach, o tym, jak się czuję.
I wtedy pamiętam, jak on powiedział, a wiesz co, a ja boję się głębi. I to było dla mnie jakieś takie dziwnie uwalniające. Ale jak to ty, ratownik, triatlonista, boisz się głębi? Tak, boję się głębi. I druga rzecz, z którą się ze mną podzielił, to stwierdził, mówi: Marek, nie walcz z falami, bo nie masz szansy, one zawsze cię pokonają. Ale wolno i systematycznie ruszaj rękami do przodu. Nawet jeżeli masz wrażenie, że stoisz w miejscu. I te ta porada i to, z czym się ze mną podzielił, spowodowało, że ten mój lęk jest trochę mniejszy i pozwala mi właśnie trenować w takich warunkach, w których się boję. I druga lekcja, którą wziąłem z tych zawodów triatlonowych, to jest, jak ważne jest środowisko, jak ważne jest ktoś, kto nas otacza. Pamiętam, że to było w schronisku, w Murowańcu, podjąłem decyzję o przerwaniu zawodów i pamiętam, jak podeszła do mnie żona i zapytała, to co, za rok trzeci raz? Ja natomiast odpowiedziałem, że nie, że wszystko jest okej, jestem spełniony, nie czuję takiej potrzeby. I wtedy zobaczyłem, jak chyba trochę nawet zdenerwowana powiedziała do mnie, no ale jak to nie będzie trzeciego razu? Zostawisz to tak niedokończone? I właśnie to był ten moment taki przełamania. Tak, okej, nie zostawiam spraw niezakończonych. Będzie trzeci raz, będzie w przyszłym roku i tym razem te zawody ukończę.
Słuchając historii Marka, przyszła mi do głowy taka myśl, że czasem nasze życie wydaje się być taką... No właśnie, takim ekstremalnym ultratriatlonem, który potrafi sprawdzić i przetestować wszystkie nasze granice i limity, zarówno te fizyczne, jak i psychiczne. Zdarzy się też tak, że czasem rozłoży nas na łopatki, ale myślę, że rzecz w tym, by pomimo wszystko się podnieść i idąc za radą Marka, nie zostawiać spraw niezakończonych. To już był ostatni odcinek drugiego sezonu podcastu. Ja jestem bardzo dumny z tego projektu i z wartości, którą ze sobą niesie, bo jestem przekonany, że może on pomóc wielu osobom. Dlatego na zakończenie mam do Ciebie jeszcze małą prośbę. Jeśli tak jak ja cenisz ten podcast, to będę Ci bardzo wdzięczny za pomoc z dotarciem z nim do nowych słuchaczy. Wystarczy, że podzielisz się tym podcastem albo Twoim ulubionym odcinkiem tego podcastu w social mediach i zarekomendujesz go Twoim znajomym. Tylko tyle i aż tyle, aby puścić tą dobrą energię dalej w świat.
Dziękuję, że tu jesteś i dziękuję, że słuchasz tego podcastu. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia.